Pięknym z Andrzejem Foidorukiem, autorem wielu, wielu książek, znawcą wschodu chyba i Dalekiego Wschodu to nie, ale środkowego pewnie tak.
Wystarczy.
I starczy.
Proszę Państwa, miło mi Państwa y, powitać i, i, i bardzo mi przyjemnie, że Państwo chcieli poświęcić swój y, cenny czas na spędzenie dzisiejszego wieczoru y, z kuchnią Kresów, a właściwie z kuchniami Kresów, ponieważ z tą kuchnią kresową to różnie bywa, różnie się dzieje i trzeba byłoby się na samym początku zastanowić. Chciałem Państwu parę słów takiej yy, moich uwag, moich yy, pewnych dywagacji na temat kuchni kresowej. Czy kuchnia kresowa w ogóle istnieje jako kuchnia fizycznie? Yy, bo proszę Państwa, no każda kuchnia yy, posiada pewien, parę pewnych yy, konstytutywnych zasad, czyli obszar geograficzny, na którym yy, ona występuje, klimat, yy, jak również kultury, które tam dominują, kultury, a z tym związana jest również religia. No i proszę Państwa, jeżeli zobaczymy sobie kresy i pojęcie kresów, które zmieniało się od siedemnastego wieku aż do wieku dwudziestego, kresy, które sięgały od Inflant aż po Morze Czarne i dalej, Na, na wschód, to czyż można mówić o jednolitej kuchni kresowej? Czy y, kultury, czy, czy, czy klimat, a z klimatem wiążą się dostępne pokarmy, z których korzystano przy komponowaniu tej kuchni, są jednorodne dla całej kuchni kresowej. Proszę Państwa, myślę, że chyba kuchnia kresowa bardziej funkcjonuje w wymiarze mentalnym, w, w naszych umysłach, w naszych duszach, szczególnie y, tych osób, a wiem, że i Wielkopolska, a szczególnie województwo dolnośląskie jest w, w większości, może nie w większości, ale w znakomitej części zamieszkałe poprzez byłych repatriantów, ich rodziny. I to myślę, że właśnie we wspomnieniach tej kuchni kresowej, we wspomnieniach tej kuchni, którą pamiętamy, przepraszam Państwa, ale mi się już łączą nam się właśnie ta kuchnia była tam tworzona. Proszę Państwa, wystarczy, że sięgniemy po literaturę Wańkowicza, Szczenięce lata, tam gdzie kuchnia litewska opisana jest w dworze szlacheckim. No, warsztat pana Wańkowicza, jego język i sposób opisu, forma prowadzenia tego jako gawędy to jest coś, coś cudownego i rzadko spotykane. I to chyba tam trzeba byłoby szukać y, y, kuchni kresowej. Proszę Państwa, to się odnosi również do innych kuchni, do kuchni regionalnych, które w naszym odczuciu wiążą się bardziej z tymi smakami, które zostały zapamiętane z dzieciństwa, te, które wynieśliśmy z domu, czy z domów rodziców, czy z domów bab, gdzie były doskonałe podawane potrawy, doskonałe przetwory, spiżarnie, które były kiedyś przebogate. No dzisiaj w większości niestety korzystamy ze spiżarni w marketach wielkich sieci. A szkoda, natomiast proszę Państwa, proponuję również w swoich książkach, nie tylko w Kuchni Kresowej, ja popełniłem ich troszeczkę, to jest taki drobny tylko wymiar tego, co udało mi się wydać w wydawnictwie Zysk i Spółka, czyli wydawnictwo też z Poznania. Muszę Państwu powiedzieć, że już troszeczkę abstrahując od, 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 od wymiaru kuchni, kuchni kresowej, swój debiut miałem właśnie tutaj w Poznaniu, w Wielkopolsce i z wielką sympatią i, i wielkim uczuciem darzę ten region, tych ludzi, którzy tutaj zamieszkują. I, i, i tak się jakoś dziwnie złożyło, bo bardziej mi jest miłe te regiony, Poznań, Opole, a tam gdzieś tam w Białymstoku to mnie traktują jako coś normalnego, coś swojego, co wyrosło i, i, i niech sobie dalej tam rośnie. Ale już odchodząc od tej sprawy, Jeszcze może parę słów, bo ja tak od razu zabrałem się do tej kuchni kresowej. Jestem z wykształcenia historykiem i socjologiem i w mojej twórczości bardziej interesuje mnie warstwa historyczna kuchni, warstwa społeczna, czyli od kiedy jemy, skąd się pewne potrawy, pokarmy wzięły, jak one były rozłożone w różnych warstwach społecznych, jak potrawy kształtowały niektóre aspekty polityki wewnętrznej czy zagranicznej ościennych państw, jak również <clears throat> jak dzisiaj funkcjonują, funkcjonuje jedzenie w naszym życiu codziennym, w naszym życiu świątecznym, jaki to ma wpływ, a szczególnie jeśli odniesiemy się do naszej tożsamości, czy to będzie tożsamość kulturowa, czy narodowa, to co tworzymy, coraz częściej zapominamy, że jedzenie jest także cenne jako pewna klamra spinająca pokolenia, a traktujemy je coraz częściej jako tylko czynność typowo fizjologiczną, a przecież <clears throat> jeżeli zobaczymy symbolikę pokarmów, szczególnie pokarmów świątecznych, myślę, że naj, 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 najwyraźniej to występuje w wieczerzy wigilijnej, gdzie każdy składnik tej wieczerzy, czy to są grzyby, czy to są owoce suszone, czy inne rzeczy, ma swoje odniesienie, swoją, swoją symbolikę. Warto do tego wracać, szczególnie w dzisiejszych czasach, gdzie jesteśmy zdominowani przez globalizację i tą kulturę masową. Ja wcale nie twierdzę, że kultury masowej można się wybyć, ale również z pewnej takiej kultury masowej, którą między innymi traktowana jest kuchnia, można przejść do, do kultury wysokiej. Ja jeszcze pamiętam, a pewnie część z Państwa również, kiedy to w szkole podstawowej na zajęciach praktycznych robiło się bombki z wydmuszek, łańcuchy z papierów kolorowych się kleiło, pozłotkami oklejało się jab-, jaj-, jabłka, czy, czy też srebrolem malowało, malowało się szyszki. Był to przepiękny yy, wymiar, gdzie to była praktyczność. Każda choinka była inna, inaczej przyozdobiona i to ta choinka yy, była taką wizytówką yy, rodziny, która zamieszkiwała. No dzisiaj, proszę Państwa, jedziemy do supermarketów, kupujemy bombki, z choinki robimy lalkę Barbie taką amerykańską i, i koniec, bo jest to prostsze. Ja nie twierdzę, iż e, trzeba własnoręcznie robić przetwory, y, trzeba codziennie piec chleb, robić swoje wędliny, ale można skupić się na tych takich aspektach domowego jedzenia, przynajmniej podczas, podczas świąt. To y, daje, tak jak powiedziałem, doskonałą klamrę społeczną, która spina pokolenia, a, a również wtedy, kiedy przy y, wspólnym ozdabianiu choinki czy robieniu ozdób choinkowych To babcia może opowiedzieć, jak się kiedyś robiło, jak się kiedyś obchodziło święta. To chyba może dość tyle mojego narzekania na rzeczy, które źle się dzieją, ale Państwa i tutaj wizyta i, i zainteresowanie się kuchniami regionalnymi świadczy o tym, że to nie umiera, trwa w nas, a myślę, że warto te wartości pielęgnować. Szczególnie, proszę Państwa, na przykładzie kuchni regionalnej, których na wschodzie występuje całe mnóstwo. Ponieważ jeżeli tylko przyjąć województwo podlaskie, to jest kuchnia i białoruska, i ukraińska, rosyjska, kuchnia tatarska, kuchnia litewska. No i proszę Państwa, jeszcze zostały pozostałości pewnych rzeczy, tak jak kuchnia żydowska, czego przykładem takiego połączenia jest babka ziemniaczana, która swoją prowiniencję ma w kuchni żydowskiej, a tam się po prostu to nazywało kugel. Do kuchni litewskiej przeszło to jako kugel i tam zostało jako babka ziemniaczana. Większość potraw w kuchni wschodniej, szczególnie tutaj tej północno-wschodniej, opiera się na ziemniakach. No jest to co prawda przełom osiemnastego dziewiętnastego wieku, wcześniej nawet osiemnastego, kiedy ziemniak trafił tutaj na nasze ziemię i był olbrzymim wyzwoleniem od głodu. Było to, był to ratunek przed głodem dla Europy, szczególnie dla warstw najniższych, dla, dla włościan. Kiedy to ziemniak rósł na nie najlepszych ziemiach, łatwo było go przechowywać i zagospodarować. Proszę Państwa, wtedy, kiedy ziemniak cieszył się swoją największą popularnością, próbowano z niego robić cuda. Mydło, świece, sery, wypiekać chleb. Co prawda, ponieważ w ziemniaku nie ma glutenu, ten chleb nie rośnie, ale z kolei chleb wykorzystywano jako doskonały dodatek, przepraszam, ziemniaki wykorzystywano jako doskonały dodatek do chleba. Dzięki dodatkowi tych ziemniaków chleb może był troszeczkę bardziej gliniasty, ale za to był świeży przez dwa, trzy tygodnie, nie tak jak dzisiejsze wyroby w większości piekarnicze, które następnego dnia już nie bardzo nadają się do spożycia. Tenże ziemniak był wykorzystywany na wiele sposobów, ale czy to babka ziemniaczana, czy litewskie cepeliny, czy kiszka ziemniaczana, to nie był taki od razu fakt, który zaistniał wraz z przybyciem ziemniaka. Ten ziemniak był traktowany w większości jako gotowany, tłuczony przy dostatku tłuszczu, był okraszany tłuszczem z cebulą i spożywany najczęściej z mlekiem, bądź serwatką, czy, czy, czy z siadłym mlekiem. To dopiero okres międzywojenny i rozwój ruchów ludowych, społecznych, kiedy spółdzielczych, kiedy to powstawały pierwsze koła gospodyń wiejskich, próbowano coś z tego ziemniaka zrobić więcej niż tylko jedno proste danie pod tytułem ziemniaki z tłuszczem. To wtedy pojawiają się różne pomysły, bo wtedy też zaczyna się podpatrywać kuchnię sąsiadów. Bo proszę zauważyć, Słynne litewskie cepeliny, one dalej występują w kuchni Mazowsza jako kartacze. Na Białorusi występują jako pyzy. No przecież powiedzieć dla Państwa, że coś z ciasta ziemniaczanego z mięsem w środku to pyza, no to Państwo wiedzą, że wielkopolskie pyzy poznańskie wyglądają troszeczkę inaczej. Natomiast to jest taka różnorodność nazw jednej potrawy, ale to funkcjonowało również w drugą stronę, ponieważ czasami jedna nazwa oznaczała zgoła różne potrawy, na przykład wereszczaka. To jest coś na wzór krakowskiej, galicyjskiej maczanki, czyli to jest mięso z sosem. Występuje na Litwie z kiełbasą, w środkowej Polsce występuje ze schabem, natomiast z boczkiem występuje na Białorusi, czyli tutaj zmienia się yy, potrawa, a nazwa pozostaje, pozostaje yy, ta sama. Proszę Państwa, cóż jeszcze można powiedzieć o kuchniach wschodnich? Trzeba byłoby zacząć od samej góry, czyli Litwa. Litwa, doskonałe wyroby z nabiału, doskonałe łączenie potraw z lasu, czyli to są grzyby, ryby, no i nabiał to sery, no i doskonałe litewskie wędliny, które były robione z mięsa, które inaczej było troszeczkę chowane, inaczej, w inny sposób następował ubój, ale najciekawszy tam był sposób konserwacji tego poprzez wędzenie zimnym dymem. Tam powstały doskonałe kindziuki, tam powstawały doskonałe kiełbasy samodojrzewające. Proszę sobie wyobrazić, że w trzydziestym ósmym roku oczywiście kiełbasa, która była na Litwie produkowana, nazywała się wileńską, bo to było z racji tego, iż problem, problemy mieliśmy polityczne, stosunki dopiero zostały nawiązane w trzydziestym ósmym roku, ale to właśnie w Poznaniu profesor Dillinger przeprowadził badania organoleptyczne kilku gatunków wędlin wytwarzanych w, w Wilnie. Proszę Państwa, i co się okazało? Te wędliny po prostu oblano woskiem i zostawiano w, zostawiano w temperaturze pokojowej na okres roku. Po roku stwierdzono, iż żadna się z nich nie zepsuła, natomiast niektóre podwyższyły swoje walory smakowe. Czy Państwo sobie wyobrażają po, po roku zjeść jakąś naszą wędlinę? No rzecz może nie, nie, nie to, że niemożliwa, ale cholernie ryzykowna. Więc tak o wędlinie, jeżeli dalej przejdziemy niżej, to zahaczymy tutaj też troszeczkę o, o, o Mazowsze. Ja mówię o, o okresach tych, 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 tych współczesnych, które są, no to są kurpie, to są potrawy z lasu, miód, no i chleby, doskonałe chleby, które wypiekane są w Łysych i okolicach. Dalej zahaczając o, o, o Sokółkę, to znajdziemy również doskonałe miody, dziczyznę, ale tam pojawia się już dosyć ciekawy specyfik naszego regionu, czyli tak zwany bimber albo samogon. Jeżeli Państwo będą Przejazdem bądź no, turystycznie w Białymstoku, to zapraszam serdecznie do Muzeum Wsi, gdzie jest ekspozycja aparatury bimbrowniczej, która została skonfiskowana okolicznym, może nie okolicznym, ale, ale bimbrownikom. Proszę Państwa, to, to są małe fabryki. To jest taka jedna fabryczka, gdzie samego zacieru jest te pięć tysięcy litrów. I kiedyś to było niszczone na miejscu, natomiast ponieważ dyrektor muzeum zwrócił się do, do policji z prośbą o, o przekaza-, przekazywanie tego, nie niszczenie, więc to było rozbierane i potem po y, uprawomocnieniu się y, wyroku sądowego, kasacji tego było to przekazywane, ale proszę Państwa, było to przekazywane w częściach. No jak to wszystko zebrać do kupy? No więc najprościej było zadzwonić do tego gościa, któremu to y, skubnięto, no i, i, i taki facet przyjeżdżał, więc ten kierownik muzeum, pan Gaweł, mówi: Jezu, tyle nierdzewki, tyle kraników, termometrów, zegarów, innych rzeczy, nie szkoda panu? No to tak się uśmiechnął, facet puścił oko do kierownika i mówi: panie kierowniku, mówi, dwa razy większa już pracuje. Także jest to rzecz. Drugą kwestią jest, proszę Państwa, to jest to, co mamy w tej chwili w Czechosłowacji. To jest taki symptom. Wszystkie kraje ościenne i większość krajów Europy ma zalegalizowaną destylację alkoholu na własne potrzeby, na potrzeby agroturystyki i innych kwestii. U nas tego nie ma. To chodzi w szarej strefie, w jakimś czwartym albo piątym obiegu, czego efektem jest niska jakość tego samogonu, ponieważ to trzeba albo schować, albo szybko sprzedać, a najlepiej jeszcze szybciej to wypić. Nie ma przekazywania tradycji i ten destylat jest złej jakości, ale muszę Państwu powiedzieć, że niektórzy producenci wspięli się naprawdę na, na szczyty możliwości i to, co, co serwują, naprawdę jest to yy, smakowite. Ale może być też, też, też tragedią. No.
Witam Państwa serdecznie, drodzy Państwo. Renault to zawsze kojarzyło się z ciepłem, z bezpieczeństwem, z komfortem, z rodziną. I dzisiaj chciałbym Państwu chociaż pokrótce przedstawić rodzinę Megane. A rodzina Megane jest naprawdę duża, to nie taka rodzina dwa plus dwa. Tutaj jest znacznie większa rodzina i życzę tego, aby w Polsce każda rodzina miała nie tylko dwójkę dzieci, a i więcej. Drodzy Państwo, ale wracamy do samochodów. Yy, Renault Megane. Renault Megane, tak jak powiedziałem, jest w wersji pięciodrzwiowej, wersji coupé, dynamicznej, wersji Grand Tour, yy, z dużym bagażnikiem. Jest Fluence, yy, który jest typowym sedanem. I trzeba jeszcze powiedzieć, że mamy Renault Megana Coupé Cabrio, czyli ze szklanym, otwieranym całym dachem. I jeszcze można powiedzieć to, że Scenic wywodzi się z rodziny Megane, czyli można powiedzieć, jest to starszy brat czy młodszy brat Megane. Ale jednak dzisiaj chciałbym przedstawić Megana pięciodrzwiowego, który jest typowym i najbardziej sprzedającym się samochodem w rodzinie Megane. Drodzy Państwo, zacznijmy może dzisiaj od tyłu samochodu. To, jak Państwo pamiętają, jest to Megane w wersji trzeciej już. Pierwsza Meganka była w latach dziewięćdziesiątych szóstych, bardzo dobrze postrzegana przez klientów i bardzo dobrze sprzedającym się samochodem. W dziewięćdziesiątym dziewiątym był lifting tego samochodu, a następnie w dwa tysiące drugim weszła Meganka dwójka z bardzo kontrowersyjnym tyłem. Ten tył był, niektórzy mówili na to żelazko, no różne były jakieś tam spostrzeżenia i każdemu nasuwało się coś na myśl, czyli wzbudzała emocje. Bo Renault zawsze chce dać samochód, który wzbudza emocje. Ale oczywiście yy, wysłuchuje się uwagi klientów i dzisiaj mamy Megana trójkę, który jest bardzo nowoczesny, bardzo ładny, aczkolwiek może już nie tak kontrowersyjny jak jego poprzednik. Z tyłu mamy duże, czytelne lampy, które jedna, jedna część jest, zachodzi na zderzak, druga część jest w tylnej klapie bagażnika. Oczywiście standardowo dodatkowe światło stop, trzecie. No i to, co na pewno wyróżnia nowego Megana pięciodrzwiowego, to to, że mamy naprawdę bardzo duży bagażnik. Jak na hatchbacka, bo to trzeba podkreślić, jak na hatchbacka mamy tutaj czterysta dziesięć litrów bagażnika. Jest to naprawdę, naprawdę sporo. A jeszcze tutaj oczywiście jak podniesiemy Półkę, mamy drobny schowek na drobnicę i nie zapominamy oczywiście o pełnym wymiarowym kole zapasowym. Kanapa dzielona, można to oczywiście powiększyć, półkę możemy sobie zdemontować oczywiście, jeżeli taka potrzeba jest. Także nie ma, nie ma najmniejszego problemu. Tyle, jeżeli chodzi o bagażnik. Zapraszam oczywiście do środka i zobaczą Państwo, że rzeczywiście nowy Megane to jest fajny samochód. Wchodząc do samochodu od, od razu siadamy i czujemy bardzo wygodne fotele, podłokietnik, który mamy wkomponowany ładnie ze schowkiem, ręczny hamulec, który również może być elektryczny i sam się zaciągać, sam się zwalniać według poziomu wyposażenia. Oczywiście karta Renault. Jako pierwsze Renault wymyśliło tego typu system już od wielu, wielu lat. Jest to system nowej generacji. Wiele firm kopiuje tego typu rozwiązanie. No, zresztą wiele rozwiązań samochodów Renault jest kopiowanych do innych aut. Dalej, pozycja za kierownicą naprawdę bardzo wygodna. Fotel na wysokości regulujemy. Kierownica w dwóch płaszczyznach, głębokość, wysokość, więc naprawdę idealnie możemy to miejsce za kierownicą zająć. Skórzana kierownica, ładnie obszyta. Również tutaj w kierownicy mamy tempomat, ogranicznik prędkości. No, tak jak teraz mają zmienić się przepisy, że nie ma być pięćdziesiąt plus, że te dziesięć procent tolerancji, dziesięć kilometrów tolerancji, także warto ustawić w ograniczniku pięćdziesiąt i na pewno go nie przekroczymy tej prędkości po mieście i tym samym nie złapiemy mandatu. Wskaźniki widzimy nowoczesne, obrotomierz tradycyjny, pośrodku czytelny prędkościomierz elektroniczny, komputer pokładowy w języku polskim. Dalej idziemy, oczywiście panel od radia, który może być również nawigacją fabryczną, klimatyzacja automatyczna dwustrefowa, radio z Bluetoothem, czyli kolejny aspekt. Łączymy się z telefonem poprzez Bluetootha i mamy zestaw głośno mówiący po to, żeby znowu nie zapłacić kolejnego mandatu. Czyli widzą Państwo, że Renault stara się dać takie rozwiązania, które nie tylko wpływają na bezpieczeństwo, ale również wpływają na to, abyśmy za dużo y, tych mandatów nie płacili. Drodzy Państwo, To co, to, co zawsze warte podkreślenia, to silniki, skrzynie biegów. Tu oczywiście mamy skrzynię biegów sześciobiegową, ale również może być w ofercie dwusprzęgłowa skrzynia automatyczna nowego typu. I do tego jak dodamy całą paletę silników, to naprawdę jest w czym wybierać. Tu akurat mamy typową jednostkę, sprawdzoną jednostkę silnikową benzynową jeden sześć, szesnastozaworowy silnik, sto dziesięć koni. Ale oczywiście Renault ma też i silniki turbo doładowane, które są, idą właśnie w tym kierunku, idą wszystkie silniki, również benzynowe. Mamy silnik jeden cztery turbo benzyna, który ma sto trzydzieści koni. Są oczywiście silniki diesla, które bardzo mało palą, jeden pięć D C I o mocy dziewięćdziesiąt koni, o mocy sto dziesięć koni. Ale również nowej klasy silnik ze systemem start-stop, systemem odzyskiwania energii jeden sześć diesel sto trzydzieści koni. Jest naprawdę, ta paleta silników jest bogata i odpowiednio dostosowana do potrzeb i wymagań klientów. Przód nowego Megana to też oczywiście światła typu L E D do jazdy dziennej, czyli już w tym momencie oszczędzamy na żarówkach, bo L E D są trwalsze, mniej prądu zużywają, no i lepiej widoczne z daleka. Oczywiście światła przeciwmgielne, również może być czujniki cofania z tyłu, z przodu, kamera cofania. Wiele, wiele wyposażenia, które tylko sobie Państwo zażyczą. Drodzy Państwo, w innych markach mamy wersje pięciodrzwiowe i trzydrzwiowe. U nas jest wersja pięciodrzwiowa i wersja coupé. Dynamiczna. Widzimy to z boku tego samochodu już, że mamy do czynienia z rasowym, fajnym samochodem i przede wszystkim coupé to jest całkiem inny tył tego samochodu, który bardzo ładnie podkreślają reflektory. One są mniejsze, ale bardziej dynamiczne. Inne klosze, inaczej, inaczej uformowane i, i, i nadają bardziej wyrazisty taki kształt. Z tyłu mamy taki przedłużony spoiler, który również powoduje, że mamy do czynienia z autem bardziej dynamicznym. Widzą sami Państwo, że jest to piękny coupé. Piękny coupé. I zawsze nasuwała się taka myśl, jak coupé to nie ma bagażnika, a tutaj niech Państwo zobaczą sami. Jest bagażnik i to trzysta sześćdziesiąt litrów, więc na pewno spokojnie nie jedna walizka nam się tutaj zmieści.
Drodzy Państwo, mam świadomość, że w tak krótkim programie nie jestem w stanie całej rodziny przedstawić Megana, a jest ona naprawdę bardzo duża, ale mamy kolejne programy, gdzie już teraz Państwa zapraszam i na pewno postaramy się pokrótce przybliżyć kolejne, e, kolejnych członków rodziny Megane. Dziękuję i do zobaczenia.